More recent one.
Synchronizacja, dobra, co teraz będzie? Dajcie mi jakieś wyzwanie. O, chcę wyzwanie jakieś. Ale może nie za duże na początek.
Altair, you've returned.
Rauf.
Breuf.
It is good to see you unharmed. I trust your mission was a success.
Altair, my friend.
Is the master in his tower?
Yes, buried in his books as always. No doubt he expects
A mnie głowa swędzi.
My thanks, brother.
Się podrapać musimy.
safety and peace, Altair.
On you as well.
Na tych słuchawek może, bo te słuchawki takie trochę ciężkie są, bym powiedział. Takie duże w sensie. Czekajcie, jak się mapę włączało. Kurde. No, dobra, widzę tutaj na mapie to. Idę tędy. I tyle. Pewnie powiedzą, jak się mapę włącza potem. Zgaduję. Wow, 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 wow. Z drogi. Z drogi śledzie, bo Altair jedzie. Teraz którędy? Tędy czy źle idę? Dobrze idę, czy źle idę? Dobrze, dobra, pamiętam to miejsce już. Pamiętam, dobra, tutaj na wzgórzu będzie ten zamek. Zamek czy... No zamek, no. Królestwo, zamek, bardziej zamek chyba, nie?